To jest Fame M M A piętnaście!
Wojtek też specjalnie obchodzi maszynę i losuje z różnych kątów.
Co na bitach legal, odkrywam lądy jak wiking, wokół moi ziomale.
Po obu stronach są ciosy.
I mają wyniesienie.
ale Potężny prawy!
I koniec!
Stop!
Knockout!
Stop!
Potworny knockout!
Po, prawy sierpowy wszedł bardzo czysto na szczękę, nie wiem, czy zauważyliście, ale...
I duszenie, koniec!
I mamy...
Wygrywają Jamil i Jamil Neffati Brothers!
Szybko rozpoczyna ten pojedynek. Próba teraz frontalnego kopnięcia po obniżeniu sylwetki przez Tejkwana.
Ta runda była naprawdę wyrównana.
Dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Filip Zabielski.
Po wygranej Filip Zabielski.
Witam, witam wszystkich.
E,
Dominacja genetyczna.
A czy zdominował e, twojego brata e, ogólnie e, genetycznie? O to chciałam zapytać, czy zdominował go genetycznie?
W pierwszej rundzie tak.
No tak, no po kolanie pływałem dosyć długo i... Nie wiem, jak to ująć, jakby... Jakbym był w filmie, nie?
Chyba po walce.
Jeszcze może wróci, bo to koniec rundy zaraz, więc...
Ale poobijana morda.
No. Koniec walki, Paramaxil znokautowany.
Oj, oj.
O.
Wygrany, ale niezadowolony z wygranej.
Dlaczego?
No bo, yy, bo głowa mi nie zagrała i nie wiedziałem, jak się uderza. Nie wiem.
Ale znokautowałeś Paramaxila w pierwszej rundzie.
nie
No to, no to chyba jest naprawdę, znaczy, kurde, no lepiej nie, mo nie mogło być.
ja Ta walka będzie przebiegała tak, że on, wiesz, że on yy, raz wleci i da sobie spokój. On latał jak małpa, kurwa, po, banana, po banany, nie?
Boks chyba, nie?
Ten kutas, kurwa, na tyle czaszki.
W pewnym momencie usłyszałem, Franek, zaufaj mi. I no i zaufałem mu i...
I to właśnie by było gorzej.
Żeby wolałem wejść z pustą głową.
Dobra.
I chyba wszedłem.
Liza e, pisała coś do ciebie e, z gratulacjami.
Tak. Napisała mi: kocham cię, wróć do mnie.
Nie.
Dobra, par Paramaxil prosił, żeby w razie czego zamykać mu mordę, bo bardzo się rozgaduje.
E, Powiedziałem, że będę go bił, e, że będzie płakał. No, mordę ma dużo bardziej rozjebaną ode mnie. Ja dostałem dwa ciosy, po prostu e, mega gnida z niego. E,
No dobra, ale jak mówisz tak o Franiu, to wydaje mi się, że on jednak może nie udawać na streamach, że jest taki głupi, tylko... <laughs>
Powiedz mi, e, czy przeprosisz Frania, tak jak on właśnie tego chce?
Za co? Czy, czy powiedział...
Obraziłeś jego rodzinę.
No niech ciągnie się razem ze swoim starym. Chuj mu w dupę. To jest kurwa taka szuja, taki manipulator, taki śmieć, że nie podam mu na pewno ręki, mogę mu podać berło do opierdolenia. Dziękuję bardzo za wywiad.
Ze mną zwycięzca Arek Murański. E, przepraszam, Arek Tańcula. Zawsze to robię, zawsze.
Witam wszystkich serdecznie. E, ale nie, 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 dajcie już. Dobra, dawajcie, no.
Ale go gwizdają, kurwa. Kochani, dajcie mu powiedzieć, naprawdę fajnie się pogada. Głośniej, kurwa.
Kurwa, naprawdę jesteś człowieku przechujem. Jak na to nie. Nie, Jacek nie, z Jackiem się nie pogodziliśmy. Kurwa właśnie, on jest, on jest jebnięty. Ale wr- wróćmy tak, z Mateuszem się pogodziłem oficjalnie. Z jego ojciec mnie wziął na stronę, z nim porozmawiałem, ale nie, co ty z nim nie dogadasz się, kurwa, to jest uparty stary dziad, kurwa. Nie dogadasz się z nim.
Ale teraz po walce sobie gadaliście?
Tak, po walce bez kamer, e, mówił, że tam no już niby, że do mnie, nie, no nie, on...
No dałem, dałem, no wiesz, dałem dupę, no.
E, ale z Mateuszem już się pogodziliśmy.
Wyjdziemy gdzieś ten.
Mateusz też gratuluję, wiesz.
Z kamer.
Mogę mówić za siebie.
Tak?
Ja dałem z siebie wszystko.
Mhm.
Tyle.
Okej. Byłem ciekawy.
O, o rodzinie albo dobrze, albo wcale, więc skupię się tylko na sobie. No jeszcze z pięć rund bym potrzebował.
Na rozkręcenie się?
Na rozkręcenie, tak. Albo będzie dyscyplina, albo no, będziemy się, no, tak się bawić już nie będziemy, bo musi być żelazna dyscyplina.
Nic ci nie powiedział po walce?
Yy, po, nie, no nie, no powiedział, że, że no lipa, lipa, nie? Że, no, że, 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 no, że dałem chujową walkę, nie? No co, no. To jest jakby sprawa między mną a Arkiem, jakby Orek, ojciec już nie jest w stanie, jakby nie, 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 nie może ingerować w moje zachowanie z przeciwnikiem. Jakby.
Tak, właśnie.
Ja nie jestem Popek, który złamał paluszka i się popłakał jak mała dziewczynka. Tak, frajerze, kondonie, o tobie mówię, Popek. Może co? Ponapierdalamy się troszeczkę, co? Ruro. Zobaczymy. No to co, Popuś, może poskaczemy sobie troszeczkę, co? Po głowach.
No.
Zobaczymy, czy ja twardsza.
Panie Jacku, dużo zdrówka życzę.
Ruro. Rurku. Rurku, ruro bito, dziewczynko. Ała, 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 ała. Kurwa.
Dawaj, Kacpi! Tak jest!
Coś ty zrobił, chłopie, jak ty tego dokonałeś?
Marcin, pierdolony dubiel!
Kacper Błoński, po porażce. Pierwsze pytanie, jak się czujesz, bo wyjechałeś z klatki na noszach?
Czuję się już dobrze.
No i troszeczkę miałem e, ochotę na małą lekcję, lekcję pokory dla Kacpra, bo ogólnie to jest coś takiego, że ja rzuciłem dzisiaj na niego klątwę, możesz mi wierzyć lub nie, ale przysięgam ci, że wstałem, zobaczyłem wywiady, na których mówi, że chce ze mną walczyć, ja sobie myślę, chłopaku, no na razie jesteśmy, bardzo lubię Kacpra, więc z całym szacunkiem do niego, ale jesteśmy na innych poziomach, gdzie, gdzie Oskarek do lwa.
Poważnie?
Mówię, dobra, chciałeś, to przegrywasz w takim razie e, dzisiejszą walkę, no i przegrał, nie? Więc, więc to, to moja zasługa. Ja na dzień dzisiejszy jestem e, drapieżnikiem, on z Oskarka wchodzi powoli e, w rolę drapieżnika i mam od niego większe umiejętności, mindset e, drapieżnika po prostu nie miałby ze mną szans, zostałby zjedzony w ciągu minuty, e, maksymalnie dwóch, więc e, mam nadzieję, że Dubiel wybił mu ten pomysł z głowy.
Marcin faktycznie ma zerwany y, przyczep bicepsa. Mm,
Gdzie jest tańcula i jego przydupa strzeliga, kurwa? Obsraniec, kurwa, boi się walczyć w parterze, chce walczyć w stójce, niech klęknie na kolana, powie, że jest słabym parterowcem i wtedy może dostanie ze mną walkę. Ten gość, kurwa, był duszony i klaskał, rozumiecie to? Kurwa, Piotr Piechowiak go dusi, on klaskał.
Zawsze i wszędzie.
Konopski, XAYOO, XAYOO próbuje gdzieś tutaj z kontry atakować i teraz trafia.
I zatańczył teraz Konop!
Ale się kontruje!
Kończyć.
Ale teraz wiatraki.
Teraz.
Jeśli mamy szukać definicji...
Jak ty się czujesz?
Kurwa, wykończony. Szczać mi się chce strasznie też.
Stary, a myślisz, że wygrałbyś z Konopem?
Kurwa, myślę, żebym go rozjebał w minutę, zabiłbym go, kurwa, wruchałbym go w oktagonie. Nazwał mnie, kurwa, czosnkiem, nie? Kiedyś, ty.
Byś tak
Kurwa, ogór do bicia, stary.
Konop pięknie się pokazał, co ty gadasz?
No ja ci gwarantuję, że dwie minuty by ze mną nie wytrzymał. Że to byłby gwałt. Że zabiłbym go.
Mamo, mamo, zobacz, kurwa! Kto jest królową? Kto jest królową?
No ty, oczywiście.
Jest mi bardzo przykro, ale mam w sobie naprawdę dużo pokory i wrócę silniejsza.
Kasper prosił o wodę, e, chcieliśmy dać mu wodę, medyk zaczął wyzywać nas, kazał nam wypierdalać, odpychał, na, od, odpychał mojego trenera, no nie, na początku kazał mi wypierdalać, potem do mojego trenera Mansura powiedział wypierdalaj, odepchnął go, no nie, tak nie może być.
Nie walczysz z Jasperem? Boisz się?
Nie, nie boję się ciebie.
No to dawaj!
Za słaby jestem.
Za słaby?
Tak.
W pierwszej rundzie bym cię rozwalił.
Oktagonu włodarzy Fame M M A.
A jak w ogóle oceniasz starcie Murańskich dzisiaj?
No tańcula kotlety ubijał.
Ogólnie to jest gość, który wygrał walkę bez wygrania walki.
A nie, nie, ja jestem pierwszy, który wygrał walkę nie przed czasem, tylko przed gongiem rozpoczynającym.
Szef Arka Tańculi.
No mnie się wydaje, że nie. Stary Murański zapowiadał, że się przejedzie po, po tańculi, że go zmiażdży i za pierwszym razem, i za drugim razem. I za pierwszym, i za drugim razem wyglądało to tak samo. Kompletnie bezradny. Potrafił tylko stać i przyjmować na łeb. I to jest wszystko, co on potrafi. Ten facet nic nie potrafi oprócz dostania w pierdolu. I jeżeli wy się chcecie fascynować tym, że on potrafi przez pięć rund dostawać w pierdol, to super. Natomiast mi się wydaje, że za to punktów nigdzie nie przyznają w sportach walki. W sportach walki trzeba walczyć i próbować wygrać. On nie próbuje nawet wygrać. On tylko dostaje w pierdol za, za kasę. To wszystko. I taki stary cap nie ma możliwości, żeby ustał dłużej niż jedną rundę przy mnie, ze mną w jednym oktagonie.
On czyta, jakie są schorzenia Gola, zobaczcie sobie, i mówi, że to federacja nie zgadza się. Ma takie oczywiście prawo, no federacja może się nie zgodzić na nic i nie, nie chcieć firmować, że ktoś jest pobity, mimo że lekarze dopuszczają yy, pobity, może, kurwa, federacja może wszystko sobie ustalić. Więc żadni lekarze. On tam później na końcu Gola mówi, no i tam oczywiście lekarze też. Nie. Poszli do gabinetu. Jacek klęknął i zaczął beczeć. Kurwa, on tam już stoi. Jeden mnie pobił, ten mnie będzie kurwa bił znowu. Pierdolę. I oni nagle stwierdzają pęknięcie kości bez rentgena i opinii lekarzy nie ma słowa, że go nie dopuszczają. Zwróćcie na to uwagę. No coś, Jacku, no. Wystarczyło nie blokować ciosów mordą i wyjść do mnie.
Ojciec, stary Muran, ja uważam jak na te lata, zajebiście wytrzymał pięć rund non-stop po głowie <laughs> dostając. Ale no na pewno Marta Linkiewicz według mnie wygrała. Na pewno kurwa się nie zgodzę trzydzieści dwadzieścia siedem. Co to było za punktowanie, no. Samo to już pokazuje, że tam jakiś wałek był, nie? E, no z jedną ręką ten, tego Sedesa pierdolną, no daj spokój, no się śmiałem po prostu, nie? Śmiałem się tylko, że Sedes e, chciał tam do mnie, do mnie, e, do mnie coś sapać.
Bardzo jestem nastawiony na morderstwo, wiesz co mi chodzi? Strasznie.
Aż tak mocno?
Bardzo jestem, uwierz mi, bardzo. Zresztą dzisiaj, e, jak Alana też zobaczyłem, e, to sobie pomyślałem, nie powiedz do mnie nic głupiego, bo jeśli powiedziałby, to od razu bym wstał i w niego wleciał. Bo, bo trener mi mówi, że, że ja mam serce do walki.
No, niesamowite serducho obydwoje dali, wielkie serducho, jak, to, jak ja to mówię. Duże serducho.
Okej. A jak oceniasz?
No Ferrari tylko kurwa patrzy, tylko e, pa, widzi się na niego, patrzy się ma, pa, widzi się na niego, patrzy, od razu głowa w dół, nie? Obstraniec kurwa.
Okej. Jak y, twoim zdaniem zaprezentował się Jacek Murański w tej walce?
No to nic nie pokazał, no ład, łeb twardy, bo pusty, pusty łeb, no to to jest twardy, tak?
Okej, a ty chciałbyś się sto- zmierzyć czy kiedyś z Jackiem?
No jak będzie mi tak dalej ubliżał albo coś, no to mogę z nim stoczyć, zrobić walkę. Dla mnie to nie, bez problemu, nie, nie będę się na pewno tak bawił długo jak Arek.
Pan Murański, pfu, ufoludek Murański, e, zawsze ma screeny. No to Jacku, przeskoczyłem cię, ja wydrukowałem. I to zdjęcie, które pokazałeś rzekomym kijem w dupie, no to ja teraz pokażę, jakim jesteś zafajdanym kłamcą, jak manipulujesz ludźmi i jaki to był kij w dupie.
E, zdjęcia mojego ulubionego, tak? Tego sławnego.